Twój pies uwielbia być głaskany, ale to nie to sprawia mu największą radość. Istnieją rzeczy, które lubią jeszcze bardziej. Chwile, które przemawiają do ich instynktów i serca w sposób, którego często nie dostrzegamy. W tym filmie odkryjesz 9 rzeczy, które twój pies potajemnie kocha bardziej niż głaskanie. Niektóre cię zaskoczą, a inne całkowicie zmienią twoje postrzeganie najlepszego przyjaciela. Zostań z nami do końca, ponieważ ostatni punkt ujawnia, czego psy pragną najbardziej – rodzaju miłości, która wykracza daleko poza zwykły dotyk. 1. Spacer ramię w ramię. Dla twojego psa spacer to nie tylko ćwiczenie, to jedna z największych radości życia. Każdy dźwięk, każdy zapach, każdy powiew wiatru opowiada historię, którą tylko on potrafi odczytać. Kiedy spacerujecie razem, nie tylko przemieszczacie się w przestrzeni, odkrywacie jego świat. Każdy krok u twojego boku to akt zaufania, ciche przypomnienie, że jesteś jego przewodnikiem i towarzyszem. Badania uniwersytetu w Helsinkach pokazują, że regularne, spokojne spacery obniżają poziom stresu u psów, równoważą hormony i pogłębiają więź emocjonalną między psami a ich opiekunami. Ale klucz tkwi w tym, nie chodzi o pośpiech czy szarpanie smyczy. Chodzi o wspólny spacer w synchronizacji, w ich tempie. Pozwalanie im wąchać, zatrzymywać się i obserwować dostarcza stymulacji umysłowej, która jest równie ważna, co aktywność fizyczna. Kiedy twój pies czuje twoją spokojną obecność obok siebie, wie, to jest nasz czas, to jest nasz rytm. Dla nich to połączenie jest warte więcej niż jakiekolwiek drapanie po brzuchu, ponieważ to właśnie w tym momencie czują się naprawdę zrozumiane, zaakceptowane i wolne, tuż obok ciebie. DWA, bawić się z tobą, nie tylko obok ciebie. Przeciąganie liny, aportowanie, gonitwa, sama gra nie ma znaczenia. Ważne jest to, że bierzesz w niej udział. Dla psów zabawa to nie luksus, to sposób, w jaki się komunikują. Tak okazują radość, uczą się, co jest dozwolone, a co nie i budują zaufanie. Kiedy się z nimi bawisz, nie tylko zajmujesz im czas, mówisz ich językiem. Poprzez zabawę czują twoją energię, twój ton, a nawet twoje uczucia. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Bristolu wykazało, że psy, które bawią się interaktywnie, mają mniej problemów behawioralnych i budują silniejsze więzi emocjonalne ze swoimi właścicielami. Kiedy rzucasz piłkę, delikatnie się z nimi szarpiesz albo po prostu śmiejesz się, gdy gonią po pokoju, twój pies to czuje. To wspólne szczęście staje się dla nich najszczęśliwszą chwilą. Następnym razem, gdy twój pies przyniesie ci zabawkę, nie traktuj tego jako rozproszenia, ale jako zaproszenie do nawiązania kontaktu.
Bo dla nich te kilka minut wspólnej zabawy znaczy cały świat. Mówią im: jesteś moim przyjacielem, jesteś moją rodziną i jesteś dla mnie ważny. A to uczucie trwa znacznie dłużej niż jakiekolwiek głaskanie. 3. Odkrywanie nowych zapachów. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój pies zatrzymuje się co kilka kroków, żeby coś powąchać, oto dlaczego. Węch to dla nich sposób na czytanie, myślenie i śnienie. Każdy zapach opowiada historię, kto przeszedł, co czuł, a nawet co wydarzyło się wiele godzin temu. Nos psa ma ponad 300 milionów receptorów węchowych, co jest około 60 razy więcej niż u nas. Daje to twojemu psu dostęp do ukrytego świata, którego nawet nie potrafimy sobie wyobrazić. Kiedy wącha drzewo, kawałek trawy, a nawet powietrze, rozszyfrowuje niewidzialne wiadomości, które łączą go z innymi zwierzętami i otoczeniem. Dla niego to nie rozpraszanie uwagi, to eksploracja. Naukowcy nazywają to wzbogacaniem węchowym, a badania pokazują, że pomaga to zmniejszyć niepokój, aktywuje pracę mózgu i uwalnia serotoninę, czyli hormon szczęścia. Kiedy pozwalasz swojemu psu swobodnie wąchać podczas spacerów, nie marnujesz czasu, karmisz jego umysł. W jego świecie 5 minut wąchania jest warte więcej niż godziny głaskania, ponieważ spełnia to jego najgłębszy instynkt, potrzebę zrozumienia świata poprzez swój niesamowity nos. 4. Spotkania z innymi psami. Psy to z natury stworzenia społeczne, których instynkty stadne są głęboko zakorzenione w ich DNA. Mimo że jesteś ulubionym człowiekiem swojego psa, potrzebują one także towarzystwa innych psów, aby czuć się w pełni szczęśliwe. Kiedy spotykają innego psa, czy to podczas figlarnej pogoni, wspólnego obwąchiwania, czy prostej wymiany szczeknięć, budzi się w nich coś pierwotnego. To komunikacja wykraczająca poza słowa, gdzie język ciała, machanie ogonem i energia mówią wszystko. Dzięki tym interakcjom psy uczą się empatii, cierpliwości i pewności siebie. Ale prawdziwa socjalizacja nie oznacza wymuszania zabawy ani wpychania ich do zatłoczonych parków dla psów pełnych chaosu. Chodzi o to, by połączenia następowały naturalnie, w spokojnym, bezpiecznym miejscu, gdzie oba psy czują się komfortowo. Kiedy pozwalasz swojemu psu na kontakt z innym przedstawicielem jego gatunku, nie zastępujesz siebie. Poszerzasz jego świat emocjonalny. Pokazujesz im, że rozumiesz ich naturę, a nie tylko ich posłuszeństwo. I to sprawia, że jesteś nie tylko ich właścicielem, ale prawdziwym przyjacielem. Piątka. Kopanie, gryzienie i bycie psem.
Wielu właścicieli uważa kopanie czy gryzienie za złe nawyki. Jednak dla twojego psa to niezwykle ważne sposoby na wyrażenie naturalnych uczuć i instynktów. Kiedy twój pies kopie, nie próbuje niczego zepsuć. On po prostu pokazuje ekscytację, stres albo czystą radość. Kiedy gryzie, nie jest niegrzeczny. On się uspokaja i dba o swoje zęby. Tak po prostu radzi sobie ze światem. Badania z Purdue University pokazały, że psy, którym pozwalano na te naturalne zachowania, miały poziom kortyzolu niższy nawet o 40%. To znaczy, że były spokojniejsze, szczęśliwsze i ogólnie zdrowsze. Zamiast je karać, spróbuj je pokierować. Zrób w ogrodzie piaskownicę do kopania, daj im bezpieczne zabawki do gryzienia albo pozwól im swobodnie odkrywać różne tekstury. Te proste rozwiązania zamieniają stres w spokój. A kiedy widzisz, jak z zadowoleniem gryzą albo radośnie kopią w swoim ulubionym miejscu, to nie jest żaden przejaw buntu. To równowaga. To twój pies, który jest w pełni sobą, w naprawdę wspaniały sposób. 6. Wyzwania umysłowe i zagadki. Naprawdę szczęśliwy pies nie jest zmęczony tylko bieganiem, jest zmęczony myśleniem. Psy uwielbiają rozwiązywać problemy. To uruchamia ich mózgi, buduje pewność siebie i daje poczucie spełnienia. Zabawki, łamigłówki, gry węchowe i interaktywne szkolenie to nie tylko zabawa, to łączy was na głębszym poziomie. Za każdym razem, gdy twój pies coś wymyśli, jego mózg uwalnia dopaminę, hormon dobrego samopoczucia, tak jak u nas. Ukryj smakołyki w domu, naucz go nowej sztuczki lub każ mu poszukać ulubionej zabawki. To nie musi być skomplikowane, po prostu angażujące. Kiedy w końcu to rozwiąże, z merdającym ogonem i błyszczącymi oczami, to nie tylko się bawi, on się uczy, on się rozwija. A ta iskra dumy, którą widzisz na jego pysku, to radość znacznie głębsza niż zwykłe poklepanie, to spełnienie. 7. Rozmowa. Twój głos to ulubiony dźwięk twojego psa. Na długo zanim zrozumieją słowa, rozumieją ciebie, twój ton, rytm i energię. Gdy mówisz łagodnie, ich ciało się rozluźnia, gdy brzmisz podekscytowanie, merdają ogonem, zanim jeszcze wiedzą dlaczego. Badanie z Uniwersytetu w Yorku pokazało, że psy najlepiej reagują, gdy rozmawiasz z nimi ciepłym, melodyjnym tonem, tym samym, którego naturalnie używamy z dziećmi. Nie chodzi o to, co mówisz, chodzi o to, jak to mówisz.
Kiedy rozmawiasz ze swoim psem, dajesz mu poczucie przynależności, bezpieczeństwa i więzi. Czuje się częścią twojej historii. Niezależnie od tego, czy ich chwalisz, opowiadasz im o swoim dniu, czy po prostu szepczesz dobranoc. Te słowa otulają ich niczym ciepły koc. Rozmowy to dla psa wyraz uczucia. Cisza natomiast może być odczuwana jako dystans. Więc rozmawiaj dalej. Oni słuchają, nawet jeśli myślisz, że nie. Ósme. Odpoczynek blisko ciebie. Jest powód, dla którego twój pies wybiera spanie tuż obok ciebie, nawet jeśli ma swoje własne legowisko. Dla nich bliskość oznacza bezpieczeństwo. Twój zapach, twój oddech, twoje ciepło, wszystko to mówi im, że są w domu. Na wolności członkowie stada spali blisko siebie, aby znaleźć ochronę i komfort. Ten instynkt jest wciąż silny w sercu twojego psa. Kiedy przytulają się do ciebie, leżą u twoich stóp lub delikatnie opierają się o twoją nogę, mówią: ufam ci, jesteś moim stadem. Wielu ludzi uważa, że to rozpieszcza psa, ale jest wręcz przeciwnie. Zaspokaja to głęboką potrzebę biologiczną i emocjonalną. Wspólna przestrzeń tworzy spokój, zmniejsza obawy i wzmacnia waszą więź bez jednego słowa. Więc następnym razem, gdy twój pies zaśnie blisko ciebie, nie odsuwaj się. Pozwól mu zostać. Dla niego ta bliskość to nie tylko komfort, to miłość, spokój i poczucie przynależności w jednym. 9. Poczucie zrozumienia i bezpieczeństwa. To największa radość ze wszystkich, fundament, na którym opiera się cała reszta. Bardziej niż zabawa, spacery czy nawet przytulanie, psy pragną emocjonalnego bezpieczeństwa. Kiedy twój pies wie, że może ci zaufać, kiedy twój głos pozostaje spokojny, a twoje działania są konsekwentne, coś w nim się uspokaja. Bez zamieszania, bez strachu, tylko spokój. Nie muszą zgadywać, co będzie dalej, ponieważ sama twoja obecność oznacza bezpieczeństwo. Każde westchnienie, gdy leżą obok ciebie, każde powolne mrugnięcie, każde zrelaksowane ucho to znak, że czują się zrozumiane. W tym stanie ich oddech zwalnia, mięśnie się rozluźniają, a świat wydaje się po prostu właściwy. Dla twojego psa miłość to nie ekscytacja, to stabilność, świadomość, że bez względu na to, co się wydarzy, odpowiesz cierpliwością i troską. Kiedy naprawdę czują się zrozumiane, nie tylko cię kochają, należą do ciebie.
Twój pies kocha cię nie za smakołyki, zabawki czy pieszczoty, kocha cię za spokój, który wnosisz w jego świat. Każdy spacer, każde słowo, każdy delikatny dotyk mówi mu: jesteś bezpieczny, jesteś kochany. Tych 9 rzeczy wykracza poza zwykłe lubienie. Tak pies okazuje, że ci ufa. A jeśli wsłuchasz się uważnie, zauważysz coś wspaniałego. Twój pies od zawsze dziękował ci na swój sposób, bo dla niego twoja obecność to nie tylko komfort, to dom. Zanim odejdziesz, nie zapomnij kliknąć w kolejny film, który właśnie pojawia się na ekranie. Jest pełen jeszcze bardziej wzruszających chwil i ciekawostek o niesamowitym świecie psów.